Silence.
O, tak?
Silence or meaningless noise is what you hear when you arrive to Poland for the first time. But you don't have to suffer the isolation. You can easily break it. Have a look how. Enjoy. Thank you.
Jedna historia i każdy mówi jedno słowo. Ok? Jedno słowo z historii. Zaczyna...
Jedno plus, prawda?
Tak.
Mhm.
Ewa, proszę zacznij.
Deszcz.
Deszcz padał. Deszcz pada. Ja idę na spacer.
Deszcz pada, ja idę na spacer i
Okej. <laughs>
Deszcz pada, ja idę na spacer i ja.
Śpiewam.
Deszcz.
Deszcz pada, ja idę na spacer i śpiewam.
Deszcz pada, ja idę na spacer i śpiewam piosenkę.
Deszcz pada, ja idę na spacer i śpiewam na
Śpiewam.
Piosenkę
piosenkę do rano.
Do rana.
do rana. Mhm.
Do rana.
Dobrze. <laughs> Proszę.
Deszcz pada, ja idę na spacer i śpiewam
Mhm.
Piosenkę.
Piosenkę.
piosenkę do rana.
Tak.
Mhm.
Latem.
Super.
Ja idę.
Deszcz pada.
Deszcz pada.
<laughs>
<laughs> Deszcz pada. Ja idę na spacer i śpiewam piosenkę do rana.
Mhm.
I latem.
<laughs> Latem.
Latem.
Latem Alicja.
Aha. I deszcz pada, ja idę i śpiewam piosenkę do rana, latem.
<laughs>
Gorąco.
Mhm. Deszcz pada, ja idę i śpiewam piosenkę do rana, latem, gorąco bardzo.
Deszcz pada, ja idę na spacer i śpiewam
Śpiewam.
Piosenkę.
Piosenkę.
Piosenkę do rana latem. Gorąco, bardzo.
Mhm. Jest bomba. Bomba tyka. A potem bomba robi bum. Mhm. I tak. Tutaj są sylaby. Po, ma, dzi. Zaczynamy. Zaczynamy. Cze. <laughs> Okej. Co mamy? Cześć.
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 Cześć. Cześć.
Czy?
Czekolada.
Czekolada.
Cześć. Czy nie? Tutaj jest cze.
A, dobrze. Czy jest złe?
Cześć, czekolada.
Czekam.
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 Okej. Uwaga. 1, 2, 3. Oho, ho, okej.
Uuu.
Brawo. Alicja, co masz?
Raz. Rabatu.
Okej.
Rak.
Super. Fantastycznie.
Rano.
Rano, okej. Dobrze.
Pomidora.
Pomidora. <laughs> Nie mam pomidora. I?
Która?
Super. Która?
Świetnie.
Która godzina?
Świetnie.
<laughs>
Brawo.
Okej. Bardzo proszę, wymówicie, co jest na obrazku. Dobrze? Co jest na obrazku? Uwaga. Koniec.
Miasto.
Miasto. Okej, jest miasto.
Stare miasto.
Super. To jest stare miasto. Din?
Zielony miasto.
Dobrze. Czyli jest miasto, stare miasto. Czy tam są ludzie?
Czytam.
Są ludzie.
Są.
Pan, pani.
A.
Bardzo osoby.
Osoby. Aha, bardzo dużo osób.
A, dużo.
Osób i długo ulice.
Bardzo dobrze.
A, brawo, długa ulica.
Dużo osób i długa ulica.
To jest.
Uwaga, jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs> Hania?
Latem.
Okej, to jest latem.
To jest latem.
Mhm.
Osób.
Na spacer.
Okej, dobrze. Czyli osoby idą na spacer. Co jeszcze?
Tańczy.
Tańczy.
Tańczy? <laughs> A kto tańczy?
Festiwal.
O, festiwal. Okej, dobrze.
Mhm.
Festiwal tańczy.
I ubranie tradycyjne.
A, mhm.
Bardzo dobrze. Tradycyjne ubranie. Zamykamy oczy.
Wszyscy?
Tak, zamykamy oczy. Bardzo dobrze. Alicja. Dobrze. Teraz my mówimy pytania. Mówimy pytania. Kim jestem? Ja nie widzę, nie widzę, kim jestem.
Czy jestem aktor?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie.
Czy jestem mafia? Nie.
Nie.
Ty wiesz.
Ty wiesz. Really? Czy jestem... Nie wiem Włochy.
Bardzo popularny.
Mhm.
Aha.
Nie wiem Włochy.
Ty wiesz.
Jesteś artystą, jesteś bardzo popularnym malarzem.
Artist.
Malarzem.
Malarzem.
Malarz. Mhm.
Ty masz bardzo popularny obraz na muzeum.
A. Tak, tak. A czy jestem malować? Louvre.
Tak, muzeum.
Louvre? Aha.
Museum.
Tak.
Louvre.
Czy jestem kobietą?
Tak.
Tak. Czy jestem artystą?
Tak.
Nie, nie.
No, w pewnym sensie.
Tak.
Czy
Śpiew.
śpiewać?
Tak, też.
Czy jestem
Amerykanką?
Amerykanką?
Tak.
Tak, jesteś z Ameryki.
A czy jestem stary?
Antin.
Nie. Jesteś zawsze młoda. Zawsze. Zawsze młoda.
Zawsze młoda.
Mhm.
Biała sukienka?
I ulicy in Paris, Paryżu.
Tak. Biała sukienka w Paryżu.
Nie.
History, history.
Ona jest aktor.
Aktorką.
Aktorką.
Mhm. Piękna. W białej sukience.
Piękna biała sukienka
To jest symbol. Symbol kobiety.
A stary filmu.
Stary film?
Mhm.
Tak.
Symbol kobiety.
Czy grać piłkę nożną?
Piłkę nożną?
Tak.
Tak.
Z Real Madrid.
Jesteś popularny.
Real
Bardzo
Bardzo.
Madrid.
Bardzo.
popularny.
Bardzo.
Bardzo.
Bardzo. Dużo dziewczyn. Masz dużo dziewczyn.
Numer.
Ronaldo.
Tak.
<laughs> Super.
Ja jestem symbol Moulin Rouge.
Mm.
Tak.
Tak.
Marilyn Monroe.
Bardzo dobrze.
Tak! Świetnie. <laughs> Brawo.
Świetnie. I teraz tak. Jeszcze raz mówimy historię, ale każdy mówi jedną swoją historię.
Do domu ja nie pamiętałam klucz.
A zapomniałam. Zapomniałam.
Zapomniałam klucz i ja
Use.
<laughs> I ja używałam
Używałam
drabiny.
drabiny
<laughs> I weszłam do domu.
i weszłam do domu.
Do domu.
Do domu.
<laughs> Bardzo dobrze.
Byłam smutna.
Tak.
Ja i dal.
Ja poszłam.
Poszłam. Poszłam. I ja poszłam do parku i
Tak. Dobrze, widziałam.
widziałam dużo domu.
Aha, dużo domów.
Dużo domów.
Bardzo dobrze.
Ja spacerowałem.
Spacerowałem.
Spacerowałem z kolegami
Tak. Dobrze.
i ja not happy, angry.
A, i ja byłem zły.
Ja byłem zły.
Zły. Tak.